I cześć, z tej strony Leonex. Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Need for Speed Hot Pursuit z Leonex'em. Co będziemy robić w tym odcinku? No cóż, zobaczmy, jakie misje mamy dostępne. <clears throat> Sorry, że musiałem tak odtrząknąć. Co tutaj mamy? Hot Pursuit. O! Będzie akurat idealne. Czekajcie, luknę sobie tylko na czas. Dobra. Bo nie chciałbym naprawdę, żeby mi się ten filmik wysłał pół wieku. Więc tak będę się starał patrzeć na ten czas mm, trwania odcinka. Okej. Hmm. No, weźmiemy sobie to autko. O, akurat tam jest piętnasta zero zero. To prawie że tak jak u mnie teraz. Bo jak będziecie to oglądać, to prawdopodobnie będzie siedemnasta, jeżeli akurat traficie w ogóle na YouTube, od, od, jeżeli akurat w tej, w tej, o tej, ja pierniczę, się prześlę o siedemnastej. No, zapomniałem sobie. Okej. Dobra. No, coś już jedzie. No, coś jedzie. No kurde, ty ich nie możesz, nie możesz zawrócić głowy czy coś? No dopiero teraz ogarnął, że ktoś podjechał. No brawo. Tak, koksimy. Czakia, prędkość maksymalna. Aha, tutaj taki skrypt zrąbany, to jest taka ciekawostka dla was, że w przypadku gdy... Że w przypadku gdy nie zniszczymy tego gościa tutaj, który jest obok nas, tego, którego właśnie strzaskaliśmy, to yy, tamci, którzy nie, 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 to nie będziemy w stanie dogonić już tych, którzy jadą tam dalej. Na kolejnych pozycjach. Taki skrypt zrobiony, że oni potem zwalniają, jak rozwalimy tamtego jednego. Shit, gdzie ja tam pojechałem tą Mazdą? O dobra. We are on the street. Powiem wam, że naprawdę yy, nie mogłem się już powstrzymać po prostu, żeby nakręcić ten odcinek, bo to jest dla mnie taka frajda, to jeżdżenie sobie tymi autkami. Nie jestem może jakimś dobrym kierowcą, ale... Wow! Nie jestem może jakimś dobrym kierowcą, ale... Który facet nie lubi demolki?
No tutaj demolka, znaczy może nie jest tak spektakularna jak na przykład w Battlefieldzie trójce, czy Burnout Paradise, jeżeli by już to, jeżeli by już wiecie, porównywać samochodówkę do samochodówki. No ale naprawdę model zniszczeń jest zadowa- bardzo zadowalający. Okej. Więc yy, no to już sobie przejechaliśmy. I yy, kontynuuj, zobaczymy, czy coś tam dostaliśmy. A, no jest jedna nowa nagroda i yeah! Trzy nowe nagrody. Okej. Lecimy. Zobaczymy, co tam dostaliśmy. I dostaliśmy teraz chyba K D... K D dwa? Aha. No i co tam jeszcze? Ford Concept. A, Ford Police Inspector. Nowa broń w walce o bezpieczeństwo. <clears throat> I kolejny nowy pojazd. O, to jest bardzo fajne autko. Chociaż, czekajcie. A nie, jakiś inny to jest. Bo ja miałem właśnie jedno Porsche. Też patrol na autostradzie właśnie. Yy, tyle, że yy, tamto Porsche trochę inaczej wyglądało, ale nim się naprawdę super jeździło, mówię wam. To takie... Czekajcie. Tak jakbym tutaj mógł sprawdzić swój garaż. A to weźmiemy sobie przechwycenie. O, to jest akurat to jest świetne. Lubię ten tryb gry. Tak samo jak Hot Pursuit. Sorry, jeżeli tutaj słyszeliście, jak krzesło tak szczyka, ale ja się musiałem trochę poprawić na krześle, że tak powiem. No. Ha. No to co by tu wziąć? No, bierzemy tego Forda. Nówka sztuka nieśmigana. Akurat nie mogłem tak zerknąć na cały ten mój yy, na cały mój garaż, ponieważ ja miałem yy, tutaj dostępną tylko po, tylko ten, no tam jednostkę policji pat, yy, policją, tylko policję drogową miałem dostępną. A to Porsche jest z patrolu na autostradzie, to jest, jedna, to jest zupełnie inna jednostka. Czekajcie, ja mam F P S-ów? Aha, dobra, nie jest źle, nie jest źle. <clears throat> Ło! Kogoś koksie. Nie no dobra, to nawet Crown Victoria ja mogłem tyle rozwinąć, więc... To nie jest jakaś masakra. Ja tutaj ciągle słyszę samolot albo helikopter. Jeszcze chyba nie mamy helikoptera dostępnego w tej misji, to mamy aż pięć blokad. Dobra, jedziemy już jedną blokadę.
Your roadblock is in position.
Tutaj właśnie z tego co wiem, to też ten skrypt jest tak zrobiony, że... Ło! Brawo, Michał. Znaczy... Dobra. Eee, no to już będziecie mogli wiedzieć, jak mam na imię. Mam na imię Michał. Jeżeli by to kogoś <laughs> zainteresowało w ogóle. A mój nick to jest, tak jak wiecie, Leonex. Jezus! Co ja zrobiłem? <laughs> Nie no, śmieję się sam z siebie, spoko. Dobra, jedziemy kolejną blokadę.
Roadblock in position ahead.
To naprawdę nie chce mi się użerać z tym gościem. Jebut! No, nareszcie go chociaż dotknąłem. Gdzie on jest? No. Się nie staranuje.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
A może się sam rozbije? Nie. No dobra, dobiliśmy go. Okej. Kolejna misja wykonana.
Target has been apprehended. All units stand down.
Sorry, sorry, ja się tak śmieję teraz, bo mi się przypomina sytuacja ze szkoły dzisiejsza. <laughs> Nie, ona, <laughs> oczywiście tam po szkole nie jeździmy jakimiś odpicowanymi samochodami i się nie napierniczamy. Ale <laughs> tak mi się jedna rzecz przypomniała. Eee. Okej. Jedna nowa nagroda. C C P D Biuletyn. Bilet. To tam się wymawia. Jej. Mamy Nissan. Nissan. Okej, co my tam mamy nowego? Policja drogowa. A nie, to... Czekaj się. O, przechwycenie. Tutaj się, jak to się nazywało? Subaru. Się fajnie jeździ.
Fitted with a spike strip release mechanism. Activating the weapon will release a lethal spike strip from the rear of your car.
Your vehicle can only carry a limited number of strips and will take time to recharge after each use, so only fire when you are confirmed a hit. Command out.
Hmm. Prędkość maksymalna tajna? A, weźmiemy sobie tego. Przynajmniej mamy pewność, że tam jakąś sensowną prędkość rozwija. Nie, że tajny. Właściwie jak raz to robiłem właśnie tę misję, to, mi, to jeździłem właśnie tym Subaru wtedy. Tak się właśnie miło nawet jeździ mm, Subaru. Zatrzymaj kierowcę, aby wygrać i zgarnąć nagrodę. <clears throat> Dobra, załadowało się? Że tylko ta cud scenka.
Officers in pursuit of a Subaru Impreza on South Face Drive. Suspect has left road. Repeat, suspect is off-road requesting. Confirmed. Interceptor officers en route. Interceptor unit, command has approved spike strips for immediate use. Take them down. Pursuit has left the road and is heading towards the construction tunnel.
LOL! Widzieliście, jak samolot poleciał? O shit! Dobra. Go, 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 go. No! Ściągnąłem ręczny. Kurde, teraz to by się naprawdę przydały te blokady drogowe. Nie się pierniczysz jakimiś kolczatkami. No! Pff, epic fail. <laughs> Nie. Dobra, spróbujemy tam przed niego podjechać i... No! Shit! Kurde, szkoda, że jak on tam się na tym zakręcie wygrzmocił, to szkoda, że wtedy nie użyłem kolczatek.
Ło! Epic Drift. Pikachu! Może jeszcze wyróżnienie dostaniemy. No come on. Trzeba dobić dziada.
Erratic driver spotted on Memorial Highway.
Ło! No, come on. No fuck, i tylko pochwałę dostanę. Zdychaj, dziadu. I dobrze mu tak. Przez niego nie dostanę wyróżnienia. O! No, niech sobie poleci, niech sobie poleci.
Target has been apprehended.
What the fuck? Dlaczego oni go wciągnęli na tę jezdnię? Dobra. Hmm. Już musimy nieco przewinąć niestety. <clears throat> Audi T T. Patrol na autostradzie. Jej. Mm. Dobra. Okej. Okay. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Mm, więc mm, dawajcie łapki w górę, komentujcie, tylko w miarę sensownie, bo to naprawdę bardzo mnie motywuje do kręcenia kolejnych odcinków. Mm, nie ma co się bardziej, bardzo rozwijać. Mówi dla Was Leonex, trzymajcie się, cześć. Pa, pa.